Siemano. Słuchajcie, gramy w GTA dzisiaj. Tam jako Franklin SMS-a od Molly niejakiej. Spotkanie z Davidem Westonem w jego... Jak to? O nie, dzwonię. Chciałem zadzwonić. W jego nowej inwestycji na Power Street Alta potwierdzone. Pośpiesz się i przyjedź gotowy do pracy. Czyli Franklin będzie miał jakąś fuchę, ale w międzyczasie mamy tutaj od Barry'ego misyjkę. Barry to był ten chłopek od tej trawy, nie? Tam się bym udał. Ej, założę sobie czapkę, bo wyglądam jak taki śmieć, co go biją w szkole. A nie chciałbym tak wyglądać. Słuchajcie, mam burdel za sobą, nie chcę za bardzo wam go pokazywać. Mam nadzieję, że go nie będzie widać. Czapkę wyczarować. Widziałem wcześniej, że mi czapka spadła beznadziejnie. Nie, nie wyciągnę jej teraz. Czekajcie. Dobra, mam czapę. Mam już czapę. O. Tak. Teraz to wszystko. Siema. Co jest? Co mi tam? Aha, dobra. Się przeprałem. Sorry. Rycznikami, znaczy tymi. Mam tu kot, wiecie? I wszedł mi w kółko. Dobra. Gramy. Lecimy do Barry'ego. Barry ma nam coś do pokazania. A potem chyba Michaelem do tego Simeona polecimy. Ten Simeon wydaje się być ciekawy. Też, że ja tak będę sprawdzał teraz wszystko. Ale sobie na szybciutko sprawdzę tylko, czy wszystko słychać na streamie moim. Widzicie? <clears throat> O, sobie przy okazji zmienię padziora, proszę bardzo. Dobra. Możemy, słuchajcie, grać, możemy się bawić.
Hey, dude!
Ja sobie wyłączę to, żebym tutaj już nie słyszał. I lecimy z koksem, słuchajcie. Barry. Barry, Barry, Barry.
Ciekawe jak tam nasze inwestycje. O, jakiś ten. Nie jesteśmy superbohaterami, ale każdy z nas może być superbohaterem, słuchajcie.
You, please.
Stój. Dobra, leżeć. Broń też ci zabieram. Ło, dziękuję Mojito za rajda. Dziękuję pięknie. Dziękuję, dziękuję. Musisz mnie informować, jak będziesz streamował następnym razem. Ja też mógł cię rajdować elegancko. Dzięki Mojito.
Oh, you are such a sweetheart.
No, no. Dzięki, dzięki.
I'm not even from here. Thanks so much.
No właśnie zapominam i dlatego musisz ty mi przypominać, bo chcę ci dawać rajdy. Tomek, ty mi dajesz rajdy, to jak ci chcę dawać rajdy, tylko musisz ten. Bo ja zapominam właśnie, no. Ale będę ci starał nie zapominać, obiecuję. Głośniej? Nie jest przez mikro, stary, tylko to jest przez ten. Przez tłumienie. Czekaj, inaczej zrobimy. Dobra, pal gumę.
Get tickets to Vegas.
Wcale nie tak.
That is my favorite show.
Tak, stłumione jest strasznie, to prawda, już zmieniam to.
Oh, damn, that's a disappointment.
Tłumienie szumów wyłączone. Powinno być lepiej.
One of them shows on me TV.
Powinno być lepiej. Bary! Co tam byś potrzebował?
Jesus, what a lowlife!
Where you at, Mr. Revolutionary?
What?
The Smoke Inn. I'm at City Hall. I'm the only fool here.
Yeah. <laughs> Oh, shit. Yeah, I'll be right there. I didn't forget I was busy. Yeah, busy, that's it. <laughs> Fight the power.
Ej, powinienem zostawić. Czemu nie, co nie ten? Ale to... Czekaj. A, bo ja nie widziałem, byku. To wszystko przez to.
Flaky motherfucker, I should have known.
Wszystko przez to, słuchaj. Ale wbijam, zostawiam, a jak? Czemu mam nie zostawić? Spróbuję. Zostawiłem łapę jako pierwszy, chciałem powiedzieć. Pozdrawiam. Pozdrawiam z rodzinką. Jak miałem zostawić, jak ja streama, chłopie, odpaliłem. Słuchajcie, Barry nas wydymał. Nahypował strasznie, że tu będzie, wiecie, przeciwko tego blokowania jarania, a to dupa. Dobra, walić go. Walić go. Już się dziwię w ogóle, że Franklin tutaj przyjechał, tak szczerze powiedziawszy. Już się nie mędrkuj. Dobra, ty tam wiesz, mojito.
Pograłem Michaelem. Michael ma spotkanie z tak zwanym Simeonem. Tak zwanym, kuźwa, ma takie imię po prostu. Ale z Simeonem, który jest jakimś tam reżyserem filmowym, z tego co pamiętam. I Franklina jest... Boże, Michaela jest jedno wielkie marzenie, żeby go spotkać, żeby go poznać. Taka bardzo duża postać jakby, nie? To jedziemy. Michael jest elegancko ubrany w garnitur. Chyba wiedział, że tam jedzie. Która jest godzina? 21, to chyba nie będziemy tak późno jechać tam do niego, ty. Czemu to jest taki, że niski poziom? Co jest? Jak nie ma? Dużo jest seriali Mojito do oglądania. No, opowiadałeś, czy skończyłeś. Skończyłeś Zagubionych. Ale ty mówię... Nie, to Konek mówił, że nie oglądał Synów Anarchii. Ty oglądałeś, pamiętam. Troje. Przebierzmy się na inny garnitur może. Fajniejszy. O, ten szary. A, ten szary mam. Dobra, to git. Teraz oglądałem, wystarczyło. Wiem, że nie mam. Właśnie to ostatnio zdałem sobie sprawę z tego, że chcę go wyłączyć. Że nie mam czatu na scenie. Ale wiesz, o co chodzi. Myślałem, że nie chcę tego na tym. Znaczy zależy na czym. Na Warzone chyba mam czat, a na GTA nie mam. Strasznie zaśmieca to i później jak sobie to przerabiam na film na YouTubie chociażby, to też tak śmiesznie. Śmiesznie, śmiesznie, dziwnie i niefajnie to wygląda, że wiesz, zapaskudza całkiem obraz. Ja rozumiem, że to jest dla kogoś na telefonie, kto ogląda, spoko, ale ile osób ogląda na telefonie, tak bądźmy szczerzy, w sensie wiesz, a, chyba nie dla mnie.
Hi there!
Ja wywaliłem tutaj w Warzone chyba ustawiłem sobie bardzo, bardzo mały, tak ten czat z tego co pamiętam, z tego co się orientuję. Tak mi się wydaje.
Na Just Chatting jakbyś miał czat, to spoko, ale to ile na streamie siedzisz na Just Chatting, nie? Jak masz mało widzów, to ciężko to jest, wiesz.
Hello.
Come in, come in.
Thanks.
You must be Michael.
Yeah.
You know, I used to have 3 secretaries. Now I have to make my own coffee and give myself a happy ending. <laughs> See, the ships are coming in. But the walls will hold us.
Nelson in Naples.
Pluto? I said Mars, you cocksucker! <laughs>
Shoulder of Orion. 2.
Devin Weston said you were a fan.
Huge fan.
Tell me, Michael, Devin Weston, does he want you to bump me off?
No, not at all. He said you were retiring but might need some help on a movie.
Only assholes retire, Michael. Him and my son, they want to put me out to pasture so they can turn this place into condos or a theme park or something.
But this place is a dream factory.
Well, maybe they have different dreams. Some days, I don't blame them. You know, they always say, never work with children or animals. Well, I want to add to that list. Never work with directors or actors. This picture is going to kill me.
All right. So what's it about?
It's perfect. Set in Liberty City. Meltdown. It's all being shot on green screen right out back there. We take a look at the financial crisis, and then we boil it all down into a really simplistic battle between two yuppies, with lots of training montages.
So what's the problem?
Milton McElroy. I cast him in the second lead because he's cheap. Zero talent, incidentally. Well, he's got this new agent, Rocco Pelosi. He's been hassling us about renegotiating the deal. So now he's holding up shooting until he gets paid.
That sounds problematic.
It would be if the director wanted to shoot. Anton Baudelaire. Ever heard of him? That doesn't surprise me. Now he's having a mental breakdown, pissing all over himself who knows where.
All right. Looks like you got yourself that new assistant. But no happy endings.
I love you already.
Udaj się do wschodniego Los Santos. A mogę swoją furę chyba pożyczyć? Ja se buknę ją, a co? Uznałem, że skoro asystent, to musi mieć lepsze auto. Też czerwone, więc jakby co, to można się pomylić po prostu, nie? Miałem prawo się pomylić. A umówmy się, znacznie szybciej będziemy na miejscu, tak? Także szybciej będziemy wykonywać swoją pracę.
Ja ogarnąłem taki fajny, zajebisty na Twitchu ten menadżer streama, w sensie pokazuje czat, pokazuje podgląd streama, same fajne rzeczy.
Hey, Solomon, I'm just doing that thing.
Good, good. Now, I realized in my excitement I forgot some details.
Yeah, it seemed obvious. You want this Pelosi guy clipped.
No, God, no. Is that an option? No, no, no. Bad idea, bad idea. No clipping anyone. Just teach him some manners. He's also in my director's ear as well, if you'd believe it. So teach this punk a lesson and bring the talent back to set.
No, trzymaj się, Mojito.
Ideally, in a more collaborative mood.
I'll see what I can do. They all gonna be at the club?
I'm told it isn't a club so much as a rat pit.
A się.
Anton and Milton are supposed to be there, and Pelosi's on the way to pick them up. He's taking them to his lawyer to sign the contracts, so if he hears there's someone from the studio coming, he'll get him out fast.
All right. I'll go in quiet. I'll see you on the set, boss.
O, zapatrzyłem troszkę. Nie leci. Już jestem, wracam na tory prawidłowe. Już zapatrzyłem, przyznam.
Ah, this is total bullshit.
Ever young, I want to be forever young.
Gentlemen, how you like this space? It's gonna be an EDM paradise. There's gonna be sparklers stuck in bottles, implants, tramp stamps, all the real shit. That's Pelosi Entertainment. Now give me a minute here, just a minute. Gotta go grab something inside. Gianni, we nearly got the club. We're finally a go. Now you take care of these guys. No cold feet. Okay? Let's go.
Roko się nie zorientował, czyli po cichutku mamy wejść. No dobra. A mamy jakiś pistolet? Nie będziemy może zabijać nikogo. On nie chciał, żeby nikogo zabijać. Wejdziemy tu jakoś? A, przeskoczymy, dobra. Tu są chłopy.
It's hard to tell with these mob guys, you know? I don't know if alternative or, you know, burn it down.
Jakby tak wziąć i... O, tędy? A, tu nic nie ma. To nieźle. Wejście. O, tu jest chłopek.
Long as You're getting a paycheck every week, keep at it. If he tries to pay monthly or asks for credit, then you get out.
Jak mówiłem, nie chcę nikogo zabijać.
Oh! You can't be here.
Cholera. Nie mam tłumika. Teraz mam. Trudno, to był mus jakby, nie?
It ain't gotta last. It's just gotta open.
Okay. Jeszcze ktoś? Chyba nikogo nie ma, dzięki. Drabina.
I get you anything? Some X?
You got any kale chips?
Nah, we don't got that.
Na górę.
You want Molly?
Molly? No, it's McElroy. Milton McElroy. I find me. Seriously.
Day trip's over, gentlemen. You're going back to set.
You get lost, Wrinkles?
Who's this jackass? Hey, you!
Oh, turns out these guys are in love with their contract. So they'll be going back to the set with me.
Can you believe this fucking clown? No! This guy's all mine!
O, chciałbyś, stary. No. Bum. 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 No i co teraz?
All right, spray tan. We're gonna make a new deal. You leave my people alone, and I don't toss you off this roof.
All right, yeah. Okay? Sure, man, sure.
All right. Let's get back to the lot.
Widzę, jak spotykasz jakiegoś chłopa randomowo, gość ci daje po ryju i ty się godzisz na wszystko, co on w sumie taki normalny rabunek, nie?
I don't know who you think you are.
Look, you can bully him, but you can't bully talent, buddy. We are not shooting until I get a new deal.
Can't bully talent? Just watch me. You're gonna be a good boy when I'm done.
This is not how you negotiate!
Mamy latać blisko albo nisko ziemi, albo blisko jakichś wieżowców, żeby się nastraszył, nie?
And you don't want that!
I'm about to spew! Can I just say I was just in this for the promise of strong drugs? I don't want a new deal. So much has to be off the show entirely.
Well, I've got a feeling you might want to
Reconsider as well. Be reasonable.
Akurat na padzie dobrze się lata helką, bardzo dobrze. Pamiętam, na początku grałem, jak tylko wychwyciłem GTA 5 na PC-ty, to grałem na PC-cie, o! Na klawiaturze i myszce. I tak biegało się i strzelało całkiem spoko. Tak jeżeli chodzi o poruszanie się po interfejsie, latanie samolotami czy helikopterami, masakra.
All right, I'll do the shitty movie <laughs> for the shitty money. I'll do anything you want. I'll blow you and just stop. Okay. See? That wasn't so hard. Now let's get you back to work.
Nie wiem, gdzie mam lecieć, nie pamiętam. O, w dobrą stronę, spoko. Miałem się napić wody, ale to chyba zaraz będę musiał zrobić.
Hey, Milton. What? I think you owe an apology to Mr. Richards. When I'm being paid? No, you should apologize to me. A brutal honesty, bud. You're not that good. It feels phoned in.
O, przeleciałem, sorry.
You're lucky you're working at all. <laughs> You're kidding me, right? I am an artist, dude. You're apologizing. When you see Solomon, you say, sorry for the misunderstanding, sir, and you will always, always appreciate the opportunity he's given you. Now, where am I putting this thing down?
To jest przegość, nie? Ma dar przekonywania, to trzeba mu powiedzieć i przyznać, nie, Michael?
Solomon's office. Come on.
Chodźcie, chodźcie, nie zgubcie się.
Ha ha! What a wonderful surprise! Anton, my boy, you're an artist, I know that. And this story is the best kind of art, a simplistic, cliche-ridden pile of dross that you will turn into magic. Get a grip. I love you.
So, Solomon, Milton here has a little something he wants to say to you. Say it.
I just want to say that I'm sorry for any misunderstanding, sir. And I appreciate all the opportunities that you've given me.
Of course, of course. Michael, what can I say? You're a natural. I love you.
Oh, you're too kind.
No, no, I mean it. I don't mean to presume, but would it be okay if I gave you a shout? This shoot seems cursed for some reason or another. I need an associate producer.
I'd love that.
We'll talk soon. I gotta go.
Oh, hell yeah.
On mu poechtał ego. Wiecie, co zrobił? Tak paluszkiem, bo wiadomo czym zrobił. Pan Richards. Zabójca, ale to chyba... Aha, czyli miałem zabijać, ale po cichu. Wiedział tylko wcześniej. To zrobił.